Nie wyglądacie mi na szczęśliwego w miłości, panie, tuszę, że macie wielki fart w kościach.
Kości? A, wiem co nieco o ich rachowaniu.
Panie, nie myślcie, że chcę was okpić czy ze skóry złupić. Uczciwą partię proponuję.
Nikt już nie chce z wami grać, że mnie na kompana wybieracie?
Od razu widać, że ryzyko dla was to rzecz codzienna. Zagrać z taką figurą to honor.
I myślicie, że coś ode mnie wygracie? Pusty jestem jak miech kowalski.
Z tymi chreczkosiejami tutaj tylko o kapustę grać można. Bywał tu czasem myśliwy, niezły gracz, alem go dawno nie widział.
Nie dziwota, pewnikiem zdążyliście go do cna obłupić.
Sam się o to prosił. Lubił grę o duże stawki, a kości od samego początku nie lubiły jego.
Co to za jeden ten myśliwy, z którym grywaliście?
Ha! Na brak miłości pewno nie narzekał. Takiego pechowca dawno mnie widział. Tyle forsy przepuścił.
To uważajcie, jak tylko mu miłowanie minie, przyjdzie i się odegra.
Nie sądzę, panie. Utracjuszem czuć go było na mile. Skoro się nie pokazuje, pewnikiem długi go wygnały.